Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na nowy film z serii Co tam czytam, czyli jest to taki update czytelniczy, w którym łączę WRAP UP i TBR, także jeżeli jesteście ciekawi, jakie książki udało mi się ostatnio przeczytać i przesłuchać oraz jakie mam plany czytelnicze na najbliższy czas, to zapraszam Was dalej do oglądania. Oglądałam ten ostatni film, który udostępniłam na kanale właśnie z tej serii Co tam czytam i tam skończyłam na książce Czas cieni autorstwa Magdaleny Zawadzkiej-Sołtysek i od tego czasu udało mi się przeczytać i przesłuchać 10 książek, z czego jestem super mega zadowolona, zwłaszcza że marzec nie był czytelniczo najlepszym miesiącem, gdyż przez 2 tygodnie leżałam chora i nie miałam w ogóle <laughs> siły ani czytać, ani słuchać. Gdzieś tam odpalałam sobie tylko muzykę w tle i tyle. Ale gdzieś tam podgoniłam już teraz, więc doszłam do wniosku, że pierwsza połowa kwietnia na taki update czytelniczy będzie idealna i tego będę się trzymała. Żadnych sztywnych ram, po prostu kiedy stwierdzam, że warto zrobić podsumowanie, wtedy siadam i nagrywam i tutaj właśnie się z Wami dzielę tymi swoimi ostatnimi poznanymi historiami. Także tak jak wspomniałam, właśnie udało mi się od tamtego czasu przeczytać 10 książek i w tamtym filmie też już wspominałam, że zaczęłam słuchać, jak dobrze pamiętam, albo że zaczynam słuchać Mistrza i Małgorzatę Bułhakowa. Była to książka, którą sobie omawiałyśmy na klubie książki i skończyłam ją słuchać, więc teraz już mogę podzielić się wrażeniami po takim czasie od pierwszego poznania tej historii, bo ja Mistrza i Małgorzatę czytałam albo na studiach, albo w liceum, już nie pamiętam dokładnie. W każdym razie no, historia była mi znana, niemniej jednak minęło trochę czasu i ja też jestem inną osobą, inaczej doświadczałam właśnie tej książki, zwłaszcza że słuchałam ją w audiobooku, więc też inaczej poznawałam to wszystko i w ogóle była mega ciekawa dyskusja właśnie na naszym klubie książki, gdzie szukałyśmy różnych takich nawiązań w innych książkach, co do nas przemawiało, co nas zachwyciło. No i w ogóle sam audiobook czytany przez Filipa Kosiora to jest mistrzostwo świata, więc bardzo, bardzo polecam. Ale wszystkie też zgodnie stwierdziłyśmy, że zupełnie inaczej się tę historię odbiera, kiedy się ją czyta i kiedy widać właśnie te wszystkie takie smaczki umieszczone między wierszami w tej powieści. Także kiedyś może do tej książki wrócę już w formie papierowej, <laughs> nie audiobookowej, ale teraz ponownie się w niej zakochałam i ach, cudowna to była przygoda. Następnie przesłuchałam w audiobooku Dzieci Zimy Magdaleny Zawadzkiej-Sołtysek.
Później Żywą wodę też przesłuchałam i Martwy świt. I tym oto sposobem skończyłam właśnie całą tę serię autorstwa Magdaleny Zawadzkiej-Sołtysek, która jest rewelacyjnie nagrana, dostępna na Storytel. I tutaj przy okazji chciałam Wam dać znać, że mój link afiliacyjny do Storytel jest wciąż aktywny, możecie z niego skorzystać, znajdziecie go w opisie tego filmu. Jest to link, który daje Wam 30 dni za darmo do korzystania właśnie z aplikacji Storytel, pod warunkiem, że jesteście nowymi użytkownikami. Także tutaj tylko to chciałam zaznaczyć. I dodatkowo drugi i trzeci miesiąc jest minus 50% tańszy z tym linkiem afiliacyjnym. Jeżeli chodzi o całą serię, to jeżeli lubicie właśnie książki nawiązujące trochę do mitologii słowiańskiej, ale też lubicie książki Elżbiety Cherezińskiej, takie historyczne, w których jest właśnie nawiązanie do naszej historii, do naszej kultury, gdzie jest właśnie ten taki język stylizowany, dzięki któremu właśnie jesteście umiejscowieni w konkretnym miejscu, czasie, gdzie poznajecie w ogóle dzięki temu charakter postaci, bo to ma bardzo duży wpływ tutaj, to totalnie Wam polecam całą serię. Aczkolwiek muszę Wam tutaj też zaznaczyć i widziałam, że sporo osób o tym pisało na Goodreads, że Martwy Świt, on chyba wyszedł trochę później i on już trochę odbiega, mam wrażenie, od tych wcześniejszych książek. Z racji tego, że jej przesłuchałam praktycznie w jednym ciągu, widziałam tą różnicę i nie czekałam na ten ostatni, najnowszy tom. On był super, ale jednak te pierwsze były najlepsze, także bardzo, bardzo Wam polecam. Świetnie wykreowany świat, niekiedy bardzo mroczny, nawiązujący do słowiańskich wierzeń, mitologii, jak również różnych baśni. Następnie przesłuchałam w audiobooku Szczegóły Ia Genberg i ja już o tej książce Wam tutaj wspominałam, kiedy nagrywałam reading vloga takiego bardziej luźnego na tym kanale i tam Wam wspominałam, że nie za bardzo pamiętam, o czym ta książka jest i dopiero jak zaczęłam Wam mówić, to przypomniałam sobie szczegóły właśnie z tej historii. Jest to taka bardzo osobista historia, bym powiedziała. Jeżeli lubicie tego typu powieści, to tutaj myślę, że warto się zagłębić też w audiobooku. Następnie przeczytałam 13. opowieść, bo to była książka... 13. opowieść miałyśmy w marcu na klub książki. Mistrz i Małgorzata był w lutym. Chyba tak. Tak, to by pasowało. I 13. opowieść przeczytałam, słuchajcie, migusiem. To była książka, która mi właśnie umilała czas, kiedy byłam chora i musiałam sobie to troszeczkę tak rozłożyć, bo nie byłam w stanie się za bardzo skupić, ale to była taka uczta dla moich czytelniczych zmysłów. Och, cudowne to było. Niestety nie mam książki tutaj fizycznie i nie dlatego, że się jej pozbyłam. To znaczy trochę się pozbyłam, ponieważ zaniosłam mojej mamie, bo wiedziałam, że ta książka się jej spodoba.
Dla wszystkich miłośników dziwnych losów Jane Eyre, ale nie tylko, dla takich właśnie miłośników, mówiąc już tutaj tak ogólnie, powieści gotyckiej, dla wszystkich miłośników książek autotematycznych, czyli książek, w których bardzo dużą i ważną rolę odgrywają książki, to 13. opowieść będzie taką wisienką na torcie. I kolejną książką, którą przeczytałam, jest to Nieznajoma z portretu Camille de Peretti. Jesteśmy dalej w temacie serii butikowej. Ja o tej książce również wspominałam Wam tutaj na kanale. Był to jeden z takich dłuższych reading vlogów połączony z targami książki w Poznaniu, także jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to tam Was też odsyłam. Tutaj tylko krótko powiem, że to też jest świetna książka. Mniej jest tutaj skupienia na malarstwie, aczkolwiek obraz odgrywa tutaj ważną rolę. Mamy tutaj oczywiście damę z portretu, tą nieznajomą z portretu, jak również tajemnicę tego obrazu. Pojawia się tutaj Klimt, ale to, jak ta historia łączy tak wiele różnych wątków i na samym końcu okazuje się to, co się okazuje, było dla mnie niesamowite i bardzo dobrze spędziłam czas z tą książką, zwłaszcza poznając losy tych bohaterów, tego, czego doświadczyli, przez co musieli przejść, przez to, że tutaj mamy jakby 4 linie czasowe i naprawdę bohaterów z różnych warstw społecznych, to tym bardziej jest się zaangażowanym, jak to wszystko finalnie się połączy w jedność. Zresztą tutaj jest napisane, co było faktem, a co było mitem w tej powieści. Ale faktem jest, że obraz Nieznajoma z portretu Klimta, który został też przemalowany, został znaleziony po 20 latach właśnie w ogrodzie muzeum. To jest jakby próba odpowiedzenia, co mogło się wydarzyć i dlaczego ten obraz się znalazł po takim czasie, właśnie w tym miejscu. Także jest to oczywiście fikcja, ale kto wie, może tak rzeczywiście było. <laughs> Lubię, kiedy w powieściach jest właśnie połączenie faktów i mitów, a jednocześnie tworzy się w to taką bardziej historię po prostu o ludziach. Także tutaj zdecydowanie to znajdziecie. Następnie, słuchajcie, skończyłam czytać, a właściwie słuchać audiobooku książkę Gomora – Władza, strach i pieniądze w polskim kościele. Od dłuższego czasu chciałam tę książkę poznać. Jeszcze jest kilka, które mam na swojej liście właśnie o podobnej tematyce, tylko musiałam sobie zrobić przerwę, bo strasznie wzburzyło mnie to wszystko, chociaż mam świadomość i staram się być na bieżąco, czytać i tak dalej. Tak zebranie tych wszystkich informacji właśnie w takim jednym obszernym reportażu bardzo mnie zbulwersowało. <laughs> Strasznie. Teraz oczywiście to tak staram się łagodnie mówić, ale naprawdę czytając tę książkę czułam ogromny gniew i taką bezsilność względem tego wszystkiego. Niektóre fakty, które tam zostały podane, mam wrażenie, że nie były aż tak bardzo przezroczyste. Wiecie, chodzi mi o to, że jeżeli czytam jakiś reportaż, chciałabym sama sobie wyrobić zdanie, a nie żeby właśnie Autor mi je w jakiś tam sposób nie tyle co narzucał, ale gdzieś tak dodawał tą swoją wizję, gdzie ja mogę to po prostu przejąć. Nie było to tutaj nagminne i zresztą było podkreślane, że nie chcemy tutaj zrobić tego czy tamtego, po prostu ma to takie odzwierciedlenie i było to oczywiście tłumaczone. Niemniej jednak rzeczywiście jest to dobry reportaż, bardzo wnikliwy, bardzo taki szeroki, wręcz bym powiedziała, gdzie pojawia się mnóstwo nazwisk, sytuacji, także jeżeli lubicie tego typu reportaże, to ja tutaj oczywiście też polecam. W audiobooku również. Sama książka jest dość gruba, więc tutaj dla mnie było to... Ja zresztą nie mam tej książki, więc... a chciałam ją poznać, także tym bardziej cieszę się, że tutaj mogłam ją przesłuchać w audiobooku. Następnie zrobiłam reread mojego ostatniego patronatu, czyli książki T. Kingfisher od wydawnictwa SQN Imaginatio, Zagłada puka do drzwi. Reading vlog z tą książką już tutaj pojawił się na kanale. Jeżeli spodobały Wam się poprzednie książki Kingfisher, a zwłaszcza Pokrzywa i Kość i Wypieki defensywne, to Zagłada tym bardziej Wam się spodoba. Ja Wam w tym filmie wspominałam i tutaj cały czas podtrzymuję swoje zdanie, że mam wrażenie, że jest to taka bardziej powieść historyczna z wątkami magicznymi, ale też mrocznymi, w której oczywiście poznajemy szeroki wachlarz postaci, zachwycających postaci, bym tak mogła powiedzieć, z którymi łatwiej nam się jest utożsamić, ponieważ mają one słabości, boją się tego, czego nie potrafią zrozumieć, są przytłoczone niektórymi informacjami, po prostu są to bohaterowie z krwi i kości, a jednocześnie są też niezwykli, tak po prostu. Także totalnie Wam polecam. Ja jestem wielką miłośniczką i fanką książek Kingfisher. To jaka wrażliwość wychodzi z tych historii i to jak ja często się na nich jakoś tak nie tyle co wzruszam, ale czuję się poruszona i czuję, że te historie mocno do mnie przemawiają. Tutaj słuchajcie, ostatnia książka, która jest właśnie w tym zestawieniu podsumowania czytelniczego, mianowicie Góry śpiewają Nguyen Phan Kem Mai od wydawnictwa Albatros. Co to była za historia? Zresztą w ogóle mam wrażenie, że ten ostatni czas czytelniczo był naprawdę rewelacyjny. Wszystkie książki były bardzo dobre i to nie jest tak, że jestem nieobiektywna, ja po prostu dobrze znam swój gust czytelniczy. I sięgając po pewne książki, wiem, czego oczekuję. Naprawdę trafiałam ostatnio na genialne książki i <laughs> jestem z tego mega zadowolona, bo no dobrze jest spędzać czas z dobrą książką, prawda? I tak jest właśnie z książką Góry śpiewają. Słuchajcie, minął prawie rok od przeczytania Pachinko i ta książka wzbudziła we mnie podobne emocje. Jak coś, to Pachinko według mnie jest najlepszą książką 2024 roku. Nie jest to książka, która została wydana w zeszłym roku, ale po prostu ja ją przeczytałam w zeszłym roku i stwierdziłam, że to będzie najlepsza książka. Tak abstrahując też od wszystkich patronatów, ale tak pomyślałam sobie, że Że to jest książka, która bardzo do niej tak dobiega, bym powiedziała, emocjami i przeżyciami, których tutaj doświadczyłam podczas czytania. Niesamowita historia ukazana z perspektywy dwóch kobiet, babki i wnuczki, i też ukazująca historię Wietnamu. Zwłaszcza że akcja rozgrywa się od 1972 roku, gdzie autorka stara się ukazać Wietnam zupełnie z innej perspektywy niż często jest to ukazywane chociażby w filmach amerykańskich, gdzie wojna w Wietnamie była tak konkretnie zaszufladkowana i taki obraz często Wietnamu i Wietnamczyków był zapisany, jednocześnie też tworząc zbiorcze wyobrażenie na temat właśnie Wietnamczyków i Wietnamu, a tutaj ta historia jest taka bardzo cielesna, bardzo wrażliwa, ale też bezkompromisowa, pokazująca straszną naturę człowieka, ale też tą taką piękną, pełną miłości, czułości i dobroci, ale też o sile człowieka, który chce walczyć nadal o swoje życie i w ogóle o życie bliskich. To jest jedna książka, która tak naprawdę jest taką sagą rodzinną, także jeżeli lubicie tego typu historie, to totalnie przeczytajcie Góry śpiewają. Cudowne doświadczenie i też bardzo polecam Wam posłowie autorki, bo jest to historia wymyślona, która mogła mieć miejsce i też bardzo polecam Wam posłowie autorki, bo jest to historia wymyślona, która mogła mieć miejsce, ale jednocześnie też sama historia właśnie Nguyen Phan Que Mai jest o tyle ciekawa, że można tutaj znaleźć jakieś takie wspólne elementy, które gdzieś przebijają się w tej historii. Więcej o tej książce pisałam na Instagramie. Także to, kochani, jeżeli chodzi o podsumowanie czytelnicze, 10 tytułów, które no, znalazły sobie miejsce w moim czytelniczym sercu. Dajcie koniecznie znać, czy jakiś tytuł Was zaciekawił, czy coś wpadło Wam w oko. A teraz przejdę sobie do planów czytelniczych na najbliższy czas. Mam tutaj 4 książki i każda z nich jest zaczęta. Więc najpierw zacznę od książek, a potem jeszcze przelecę przez audiobooki. Pierwsza to Cordelia. Zaczęłam wreszcie czytać książkę Winstona Grahama po takim czasie i ta książka pojawiła się już <laughs> we wszystkich dwóch update'ach czytelniczych właśnie na tym <laughs> kanale w tym roku, ale jestem mniej więcej w połowie i jak czytałam ostatnio właśnie tę książkę, to miałam takie poczucie, że to jest to, za co ja właśnie pokochałam Winstona Grahama, ale to właśnie jak kreuje bohaterki zwłaszcza, no mężczyzn również, ale to jak złożone są to postacie, jak wielowarstwowe i jak bardzo Angażujące są te historie, chociaż tak naprawdę nie ma tutaj ani wybuchów, ani jakichś bitew i gdzieś tam już mam podejrzenie, w jakim kierunku to będzie szło, ale już się trochę obawiam, jak to się może skończyć i boję się, że będę miała jakiegoś kaca książkowego, ale tak cieszę się, że wróciłam do tej historii i właściwie ja tą połowę przeczytałam w jeden wieczór. Nie umiałam się od tej książki oderwać, totalnie. Następnie, słuchajcie, Dom Masek. Ja tę książkę już czytałam w zeszłym roku i pisałam Wam też recenzję na Instagramie, ale to jest książka, którą będziemy sobie omawiały na najbliższym klubie książki i po prostu robię reread, żeby sobie przypomnieć, co się tam działo. <laughs> Skoro jestem prowadzącą, no to nie fajnie by było, gdybym nie wiedziała czegoś, także sobie przypominam, już jestem przy samej końcówce, także tutaj ponownie czytam właśnie Dom Masek. Jeżeli podobały Wam się książki Dom Sióstr Marnotrawnych czy Inwokacje, tak chyba nazywa się ta ostatnia, jak dobrze pamiętam, i lubicie właśnie takie creepy historie z wywoływaniem duchów, ale też w takim stylu bardziej Tima Burtona, Gaimana, no tak, no książki pojawiły się, więc tutaj ja wiem, że cancel, ale no książki jakby są na rynku. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi. To tutaj Dom Masek ma podobny tutaj klimat. Chodzi mi konkretnie o to, że tutaj mamy przedstawione losy dwóch sióstr, a właściwie głównie jednej, ale no te dwie siostry są jednak ważne w całej tej historii. Wprowadzają się one do domu rodzinnego matki, która się totalnie zmienia, więc tutaj jakby już widzicie taki trochę klimat też Koraliny i nie wiadomo właściwie dlaczego, a potem zostają odkryte informacje na temat tego domostwa, które przez długie lata było określone jako właśnie to miejsce, w którym giną ludzie, nie wiadomo, co się z nimi dzieje, że właśnie w tym miejscu straszy. No i tutaj się rozgrywa cała akcja, a one właśnie w tym domu mieszkają. Także tutaj, jeżeli lubicie tego typu właśnie historie, to Dom Masek będzie idealny. Dobra, jeszcze to. <laughs> Po tą trzecią, znaczy czwartą książkę, którą tutaj mam, myślę, że się nie spodziewacie. Moi mężczyźni Wiktorii Kieland w przekładzie Karoliny Drozdowskiej. Ja tą książkę ostatnio Wam pokazywałam w book haulu tutaj na kanale. Ona jest dość krótka i ja już ją zaczęłam właśnie czytać. Jestem na stronie 31, ale bardzo wolno mi się ją czyta, bo sposób prowadzenia tej historii jest dość specyficzny. Niemniej jednak, skoro już zaczęłam, to chciałabym też skończyć. Wiem, że miałam jeszcze inne książki, które pokazywałam tutaj w TBR-ach i które nadal nie skończyłam, bo pojawiały się inne. To jest bardzo luźne, dlatego ja staram się właśnie w jednym filmie łączyć wrap up i TBR, bo gdybym miała się trzymać stricte TBR-u, który nagrałam, to pewnie bym się zniechęciła. A tak to tutaj po prostu luźno sobie mówię o tych książkach, które przeczytałam, a takie plany to są plany. Mogę je zrealizować albo nie. W każdym razie ja tutaj gadu gadu, a tutaj książka czeka. Wojna makowa Rebeki Kuang. Książkę, którą czytam już <laughs> 3 lata i zawsze mnie coś od niej odciąga. Po prostu bardzo chcę ją skończyć, zwłaszcza że no po prostu chciałabym skończyć serię Wojna Makowa i sięgnąć po kolejne książki autorki. To jest jedyny powód, dla którego po prostu chcę przeczytać Wojnę Makową. Mam nadzieję, że coś jeszcze pamiętam. Ostatnio jak sobie czytałam jakiś rozdział, bo tak, nie wiem, na coś czekałam, otworzyłam i zaczęłam czytać, to wszystko mi się przypomniało, ale ja nie wiem, czy ja nie będę chciała jeszcze tak, wiecie, cofnąć się o jakieś 100 stron chociaż, bo początek pamiętam, pamiętam tą szkołę, te praktyki i tak dalej. No myślę, że tak jeszcze może z 50 stron się cofnę i będę sobie dalej czytała i jak już usiądę, to będę chciała ją skończyć. Tak, to jest moje postanowienie. <laughs> Kilka książek jeszcze do mnie idzie, bo mam też umówione współpracę, ale nie mam ich tutaj fizycznie, więc wam na razie nie pokażę. Także jak już będą, to na pewno pojawią się filmy na kanale. Będę też robiła reread mojego patronatu, najnowszej książki Ava Reid, ale to też Wam dawałam znać na Instagramie. Jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, to oczywiście zapraszam. <laughs> Teraz jeszcze włączę, słuchajcie sobie Storytel, bo mam tutaj na półce kilka ciekawych książek, które chcę przesłuchać w audiobooku. Po pierwsze, Pieśń prorocza Paula Lyncha, którą czyta Filip Kosior. To jest książka, którą mi ostatnio polecały dziewczyny na klubie książki właśnie i powiedziały, że jest to właśnie jeden z tych tytułów, który skłania do myślenia, czyli tak jak właśnie ja, która nie poznałam mężczyzn, dzisiaj o tej książce w ogóle myślałam, dlatego ją tutaj podałam jako przykład, bo znowu wpadł mi do głowy jakiś pomysł, jak można byłoby tę historię interpretować i jakby ta książka jest niesamowita, więc mam nadzieję, że Pieśń prorocza będzie podobna. Mam do Pana kilka pytań Rebeki Makkai, którą czyta Karolina Kostoń. Po prostu chcę przeczytać kolejną książkę Rebeki Makkai, zwłaszcza że już wyszła trzecia. Muszę sobie ją kupić. I tutaj mam jeszcze, słuchajcie, dwie, które ostatnio mi polecała koleżanka z pracy. Agla Alef i Agla Aurora, autorstwa Radka Raka, którą czyta Wojciech Chorąży. To są dość długie książki, bo pierwszy tom ma 18 godzin, a drugi 23 godziny. Także to będzie długie, ale spoko. Wiecie, sobie odpalę kolorowanki albo gotowanie, czy też sprzątanie, jak już wreszcie mi się naprawi moja noga i będę <laughs> sobie tutaj słuchała w audio. Ostatnio też mówiłam, że chciałam przesłuchać w audiobooku Krótko i szczęśliwie, bo wciąż po to nie sięgnęłam, i Rzeczy osobiste Karoliny Sulej, a tamta poprzednia książka Agaty Romaniuk. Także to jeżeli chodzi o te plany czytelnicze na najbliższy czas, nie wiem, czy to będzie miesiąc, czy trochę więcej, zobaczymy, aż do następnego update'u czytelniczego. Kochani, koniecznie piszcie w komentarzach, jakie Wy macie plany czytelnicze oraz jakie książki ostatnio przeczytaliście, które Was zachwyciły, albo może na których się zawiedliście. Jestem ciekawa Waszych opinii. Możecie też pisać, czy któraś z tych książek, którą tutaj pokazałam, wpadła Wam w oko. Czekam na Wasze komentarze, a ja z całego serca chciałam Wam podziękować za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że tak samo jak ja dobrze się bawiliście. Trzymajcie się ciepło i oczywiście mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!